Biorę śmietnik, walę w szybę, biorę sobie tylko dwie flaszki wódki. Cztery i pół roku.
Za dwie flachy.
Za dwie flachy wody. Ja mówię do niej, Gosia, weź się spakuj, ja idę. Ja mówię, daj mi dziesięć tysięcy. No chyba moje. A ona mówi, dobra, jak się wymeldujesz, to ja ci dam dziesięć tysięcy. Dobra. Wymeldowałem się. Ona mi daje dziesięć tysięcy. Tylko co z tego? Pięć dni na kolegu.
Kolegów.
Co ja zrobiłem? Idę do domu, a moja Gosia mówi, Januszek, ty już tu nie mieszkasz. No przecież się wymeldowałeś. Ale przecież to moje mieszkanie.
dziesięć tysięcy dostałeś i cześci.